Cześć wszystkim, prezentuję Wam Forda Focusa MK4, 2019 rok, 2.0 TDCi, 150-konny silnik. Samochód sprowadzony z Niemiec, tam użytkowany przez jednego właściciela, bezwypadkowy, żaden element nie był powtórnie lakierowany, serwisowany oczywiście na bieżąco. Pod względem technicznym naprawdę w fajnym stanie. Samochodem wracałem na kołach z Niemiec, także na dystansie 1000 km naprawdę auto zachowywało się znakomicie. Opony 2020 rok, z przodu ładne, z tyłu do dojeżdżenia na ten sezon. Na przyszły będą do wymiany. Klocki tarcze z przodu również bardzo ładne. Tylne niebawem do wymiany. Być może uda nam się to zrobić jeszcze przed wystawieniem do sprzedaży. Zobaczymy. Kwestia dogadania. Przebieg. Dla niektórych dużo, dla niektórych mało. 221 tysięcy kilometrów. No jak na 2019 rok nie jest to mało. Zapewne niektórzy powiedzą. Natomiast proszę wziąć pod uwagę to, że przebieg ten jest w 99% przebiegiem autostradowym. Dlatego też środek auta wygląda naprawdę bardzo ładnie. Nie jest umęczony, tak jak w przypadku samochodów, które jeżdżą po mieście. Siedzenia, plastiki. Nic tutaj nie jest powycierane, wszystko zachowane naprawdę w bardzo ładnym stanie. Bardzo fajna wersja wyposażenia. Mamy z przodu światła full LED, czujniki parkowania przód i tył, czujnik zmierzchu, czujnik deszczu, 4 elektryczne szyby oczywiście, lusterka elektrycznie składane i regulowane, tempomat adaptacyjny, podgrzewane fotele, wielofunkcyjna kierownica, oczywiście Bluetooth. Wszystko, co jest potrzebne do jazdy, tutaj się znajduje. Isofiksy z tyłu, możliwość wyłączenia poduszki powietrznej z przodu, nawigacja kolorowa, keyless entry. Oj, sprzęgło, przepraszam.
Robi się troszeczkę ciemno, ale mam nadzieję, że na filmie będzie tutaj wszystko widać. Tak jak mówiłem, autem przejechałem praktycznie 1000 km bez żadnych problemów. Auto prowadzi się świetnie. Także proszę się nie przejmować przebiegiem. To tylko cyferki na blacie. Zachęcam do obejrzenia auta na żywo. Kontakt do nas znajdziecie na stronie www.pewne-auta.com, Facebook.com KrakowPewneAuta lub po prostu dzwońcie 534 077 118.